Kolejne podejście. Raz zaczęło padać w trakcie dojazdu, drugi raz nie fungowało. A teraz mam nadzieję, że zafungowało. Życie na krawędzi dzisiaj. Słuchajcie, życie na krawędzi, bo nie da się tego inaczej powiedzieć. Zaryzykowałem. Ostatnio widziałem, że jest i powiedziałem, że jak będę następnym razem, to przyryzykuję. Burak burger. Burak burger. If you know what I mean. Co to znaczy? Znowu jakieś wegańskie wynalazki. Zaraz mu zrobię fotografię pamiątkowe, bo tak to wygląda całkiem. Nawet, kurnie. Pokażę wam zresztą. Kręci się w głowie? Tak wygląda. Stop Cafe na Orlenie. Były różne inne propozycje, ale obiecałem, że będzie na krawędzi, no to jest na krawędzi. Dzisiaj właśnie to jest na krawędzi. Burger z burakiem. Pytałem panią, czy poleca, ale dzielnie odparła, że ona to nie jest weganką i nie wie, jak to smakuje. I nie chce wiedzieć, jak to smakuje. Zazdroszczę. Dobra, ofotografowane. Trochę może przestygło. Sos bazyliowy się w środku znajduje. Znajduje się ten, słuchajcie, burak. Ciekaw jestem, czy brzydki burak z internetu jadł takiego burakowego burgera. No i cóż, rozpoczynam przygodę. Dobra, może bez tej serwetki, bo widzę, że nie jest nadmiernie dużo sosu. Słuchajcie, to nie ma w ogóle żadnego smaku. Tak jakbym jadł powietrze. Buraka to tu zupełnie nie znajduję. <clears throat> Chociaż staram się. Trochę może ten sos bazyliowy czuć, ale 8,99 to kosztowało, ale ten hamburger, który jest w środku z buraka, no to nie wiem, czy to można nazwać hamburgerem, ten wkład z buraka w środku w ogóle nie ma smaku. No, po prostu się go je i no nie czujecie, żebyście coś jadli. Bardziej czuć tą bułkę, ten pomidor, ten ogórek, tego ogórka, tego pomidora. No nie wiem, dalej lecę w ten temat. Powinienem się tu krzywić i lamentować, jakie to jest niedobre, ale to nie ma smaku. Znaczy, oczywiście nie nadaje się to do absolutnie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, do powtórzenia, bo są tu inne opcje na... Jeszcze widziałem teraz schab burger był w tej. I chyba dawno nie jadłem schabowego, jak mówiłem. To chyba takiego następnym razem spróbuję, bo buraka już nie powtórzę.
Jak ktoś nie ma wyjścia i się zadeklarował, że nie je zwierząt, no to można się żyć na takim buraku, bo nie jest odrzucający, ale walory smakowe to tak najbardziej ma ten sos bazyliowy w środku. Chyba żeby to próbował ratować keczupem. To wtedy miało wszystko smak keczupu. Czas na odrobinę szaleństwa, jak to powiedziała królowa, pijąc mleko prosto z kartonu. Tak więc, jak widzicie, życie na krawędzi tak właśnie wygląda. Burger z burakiem. Nieprawdopodobne doznanie. Nie zamierzam go powtórzyć w życiu nigdy. I tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś nie ma wyjścia, bo się zadeklarował, że będzie chronił planetę właśnie w taki sposób, aczkolwiek teraz czytałem, że oprócz podatku cukrowego i podatku od małpek, to będziemy jeszcze mieli podatek od mięsa. Może zróbmy podatek od wszystkiego, od powietrza, no po co się ograniczać? W zasadzie, że każdy ma płacić wszystko, co zarobi, to na podatek. Bo wszystko jest niezdrowe, no całe życie jest niezdrowe. Podatek od żony, no bo też jak was drażni żona, to no to też w sumie to wam no, skraca życie, nie? Bo dostajecie depresji, nerwa i w ogóle innych rzeczy. No wszystko dla dobra człowieka, no to trzeba każdy element opodatkować. Ale tak jak powiedziałem, jak ktoś nie deklarował, to niech do tego się nie zbliża na odległość mniejszą niż 500 metrów i nie próbuje, bo no tak jakbyście zjedli bułkę z kartonem. No nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Pani ze stacji miała rację. Znaczy nie miała racji, ale dobrze, że nie próbuję tego. Tak jak już wracam do tego buraka, to pamiętam, że kiedyś jak byłem u Michała i Marysi, to oni tam zrobili taką akcję, że zamówili takie wegańskie burgery, one były z buraka. I tam muszę przyznać, że to smakowało jakoś kurnia dobrze. No w ogóle myślę, że się nabiorę, że nie będę wiedział, że to jest wegańska propozycja. I tam to smakowało dobrze, ale tu nie. No, tak jak powiedziałem, nie jest niedobre. No nie jest niedobre, bo to takie jest... No, jedyne, co mi zostało teraz już po kilku chwilach po tym jedzonku, takie wspomnienie, no to ten bazyliowy sos. No jedynie to czuję z tego całego burgera. Nasuwa się jedno pytanie, bo wymyśliłem sobie, tutaj nie wiem, czy będzie to widać, czy ja to będę mógł wyjąć. Czekajcie, pójdę po śrubsztak. Może tym sobie podważę. Pierwsza rzecz i pytanie. Takie coś, gdzie wchodzą wszystkie fazy i one się rozdzielają na różne podukłady. Tylko dobrej jakości, to co kiedyś kupiłem, nie wiem co to za firma, Pokój, no straszna, straszna chujnia. Śruby się odkręcają, ukręcają, jakościowo porażka zupełna.
I teraz tak, drugie pytanie, bo jako że będzie akcja z tą fotowoltaiką, no to tutaj jest wyjście ten, gdzie tu zejdą kable. Myślę, że tutaj mógłby sobie powiesić się inwerter, a tutaj, gdzie mam trzy fazy, po prostu bym chciał powiesić skrzynkę natynkową, tylko też jakiejś dobrej jakości, żeby się nie rozpadała, żeby się śruby nie ukręcały, żeby ten plastik był jakiś taki w miarę normalny. I wtedy to gniazdo sobie podłączę do tej skrzynki, a w tej skrzynce sobie zrobię wszystkie, bo tutaj mam po prostu przeciągnięty już przewód pomiędzy całym układem a tym. I nie chciałbym tu kłuć, robić różnych innych pierdół, to w takim razie sobie tutaj powieszę tą skrzynkę natynkową, a to gniazdo przestawię sobie obok tej skrzynki nadtynkowej. Także dwie rzeczy, które mnie interesują. Dobrej jakości takie coś, bym to przy okazji wymienił i w ogóle całe bym tutaj przeszył. Zrezygnowałbym wtedy z tego zabezpieczenia, które jest do trzech faz, przerzucił je do tej nowej skrzynki. Tutaj bym wywalił to, bo już nie działa. I dobrej jakości natynkową skrzynkę, jak największą, bo pewnie jak zwykle będę tam różnych innych rzeczy dokładał. Tak więc im większa, tym lepsza. Firma, marka, a ja sobie już to na Allegro kupię. Była przerwa w zeszłym tygodniu, ale kasujemy. Wyniki przerwy nie ma. Co prawda pada. Słyszycie? Leje, bym powiedział nawet. Dobra. Ustawiamy zakłócacz myśli. Temperatura 10,7. Upału ewidentnie brak. Jestem mile zaskoczony po przerwie takiej tygodniowej. Nie spadła moc, a wręcz bym powiedział, że urosła. Pomimo tego, że się nic nie działo. Myślałem, że znowu będę startował dużo niżej, a tu kurnia na luzie i nawet więcej. Oh. Wracam do opcji treningowej. Wiem, że ona nic nie da, ale mimo wszystko. Dużo rzeczy robię, które w życiu mi nic nie dają, a czasami je robię, tak więc zupełnie się nie zrażam tym tematem. Przyszły mi te butelki, mówiłem, że kupuję. No, otwórzę się, Są szklane. To jest trochę inny korek, widzę, niż w tej plastikowej. I w ogóle było zdziwienie, co za pacan wstawia plastikowe rzeczy do zmywarki. Słuchajcie, to, że się wstawia plastikowe rzeczy do zmywarki, nie ma w tym nic dziwnego. Rozumiem, że nie wszyscy mają zmywarkę, ale nie należy w to wątpić. Grube szkło. I trochę mniejsza pojemność jest niż tej, wydaje mi się. Jest kreska, ale już można to wstawiać na pewno do zmywarki. Pierwszy raz w ogóle mi się w życiu trafiło coś, co w zmywarce plastikowego się zniekształciło, nie? Bo no, odkąd korzystam z zmywarki, myję różne plastikowe rzeczy w tej zmywarce i nigdy nie było problemów. Miski, nie miski, jakieś tam sztućce, decki do krojenia plastikowe, po to właśnie się kupuje plastikowe, żeby je wrzucić do zmywarki. Nie ma z tym problemów, ale ten plastik jakiś jest wyjątkowo nieodporny na temperaturę. Podobno i powyżej, i poniżej zera, nie wiem czemu. Tak więc klasyczne, zdrowe szkło, które przetrwa 1000 lat, bo to też ma datę przydatności i się po prostu po pewnym czasie trzeba to podobno wyrzucić.
Wstawię do zmywarki, umyję. I jeszcze druga rzecz. Co prawda u innego sprzedawcy, ale też sobie zamówiłem. Jak już sobie wziąłem butelki, to do tych butelek 25 zł, kurwa, zestaw szklanek. Są i szklaneczki. No i będzie fajnie, myślę. Tak więc <clears throat> musiałem wziąć dwa zestawy, żeby mi darmowa przesyłka wyszła. Tak więc tak sobie to, że tak powiem, zrealizowałem i wydaje mi się, że już mi się gaz kończy w tym temacie po, nie wiem ilu, 2 tygodniach, tygodniu. Ale na razie jeszcze coś tam psika, tak więc jeszcze to zostawiam i czekam do wyczerpania. Na razie może rozpocznę akcję prania tych rzeczy nowych, co kupiłem. Starą butelkę, jak potraktowałem opalarką, trochę się wyprostowała. No nie jest może idealnie centryczna, ale działa. Chociaż teraz już myślę, że odejdzie na emeryturę. Od razu prostuję ze szklanymi butelkami, które się tu teraz kąpią. Na 100% nie będą pasowały, bo nie pasują nakrętki od tych butelek do starych butelek. Tak więc pomimo tego, że pisało, że pasuje do wszystkich z tych soda streamów, to te szklane nie pasują do moich, czyli tam musiał być błąd w opisie. Nie wiem, albo to odeślę, chociaż już teraz wywaliłem karton i wyprałem to w zmywarce. To chyba sobie zostawię po prostu jako takie karawki, ale żebyście się nie napalali, bo muszę jednak kupić plastikowe. Co za lipa.